Dzisiaj Wam przedstawię trening połączony z mięśniami pupy i mięśniami brzuchów. Będę na zmianę wstawiała ćwiczenia, serię ćwiczeń na mięśnie brzucha, serię ćwiczeń na mięśnie pupy. Więc serdecznie zapraszam. Nasze ćwiczenia zaczniemy od podporu. Przejdźcie do podporu. To w domu możecie spokojnie zrobić. Nie ma żadnych przeciwwskazań. Dłonie trzymamy pod barkami. Pamiętajcie o pupie, żeby nie była za wysoko ani za nisko. Pierwsze ćwiczenie, które wzmacnia mięśnie brzucha, mięśnie ramion, mięśnie pupy, mięśnie nóg. Rozgrzewkowe. Przeskoki z prawej na lewą nogę. 8 powtórzeń na prawą i 8 na lewą. W sumie 16. Starajcie się kierować nogę skos, tak żeby pracowały mięśnie skośne brzucha. Jak wykonacie 16, idziemy powolutku do góry i wykonujemy składy. 8 powtórzeń. Pupa daleko tył, kolana nie wychodzą do przodu. Oddychamy. Wydech, wdech, wydech, wdech. Jak wykonamy 8 powtórzeń, przechodzimy na matę. Ćwiczenie na skośne brzucha. Prawa, lewa. Pamiętajcie, żeby łokieć sięgał do kolana, nogi przeciwnej. Oddychamy. 8 na jedną, 8 na drugą stronę. Odkładamy nogi. Wstajemy. Bierzemy hantle, butelki z wodą, z piaskiem, z czymkolwiek i wykonujemy 8 powtórzeń składów. Jak wykonacie 8, odkładamy hantle, butelki, cokolwiek macie. Nie musicie wcale mieć hantli do tego ćwiczenia. Nogi góra, wyprostowane, tułów w górze, prawa noga dół, lewa noga dół. Oddychamy. 8 powtórzeń na prawą, 8 na lewą nogę. Jeszcze. Raz, dwa i góra. I góra. W domu możecie sobie włączyć muzykę. Będzie Wam się przyjemnie ćwiczyło. Jak wykonacie już 8 powtórzeń, uginamy nogi, wstajemy powoli. Stajemy w składzie otwartym. Pupa wypchnięta do przodu, spięty brzuch, dłonie na biodrach. 8 razy dół i góra.
I jeszcze 4, 3, 2. I jak skończycie, znowu przechodzimy na matę. Teraz mięśnie proste brzucha, nogi uniesione góra, tułów góra i nogi do rozkroku. I unosimy tułów góra. Łokcie na zewnątrz, broda daleko od mostka, uśmiech na twarzy. I jeszcze 4, 3, 2. Zostawiamy nóżki, odkładamy. Wstajemy z powrotem do składu. Teraz skład zrobimy na 2. Raz, dwa, góra, góra. Raz, dwa, góra, góra. Wydech, wydech. I jeszcze 4 razy. Takie powtórzenia możecie robić sobie po 4, po 16, po 32. Zależy to tylko od waszej siły, mocy w danym dniu. Czasami możecie zrobić po 8, czasami dłuższe serie, dłuższe powtórzenia. Nóżki góra, ramiona, nogi góra i tylko mięśnie proste. Wydech, wydech, wydech. Broda daleko od mostka. Wydech, wydech. 8 powtórzeń. Zostajemy, uginamy kolana, opuszczamy. Jeszcze jedno ćwiczenie na mięśnie pupy, mięśnie nóg. Stoimy w składzie otwartym i wykonujemy dół, opuszczenie, dół. Starajcie się wykonywać to ćwiczenie do dołu, w dół schodzić. Noga zakroczna, pamiętajcie o tym, żeby była uniesiona pięta do góry. I tutaj też 8 powtórzeń na prawą nogę i 8 na lewą. Oddychamy, wdech i wydech. Jak skończycie już, to przechodzimy do ostatniego ćwiczenia. Podpór, dłonie pod barkami. Trzymamy, wytrzymujemy. 20 sekund. Dłonie pod barkami. Deska prosta. I takie ostatnie ćwiczenie mocne. Schodzimy na przedramię, przedramię, dłoń, pupa. Przedramię, przedramię, dłoń, pupa. Oddychamy.
Przedramię, przedramię, dłoń, pupa. Jak skończycie 8 powtórzeń, odłóżcie dłonie. Wytrzymajcie 20 sekund. I jak wytrzymacie 20 sekund, z uśmiechem na twarzy, z potem na czole, odkładamy kolana i przechodzimy do klęku. Takie miksy ćwiczeń, brzuchy połączone z pupami możecie wykonywać codziennie w domu po bardzo krótkiej rozgrzewce. Serię, jak mówiłam, 16, 8, 16, 32 powtórzenia. Możecie powtarzać je kilka razy, 2, 3. Zależne jest to od waszej siły, mocy danego dnia. Dziękuję bardzo, miłego ćwiczenia.